Księga Joba, rozdział 35. Elihu odezwał się i rzekł: Czy uważasz to za słuszne i nazywasz słusznością po swojej stronie wobec Boga, gdy pytasz, cóż mi to pomoże, co za pożytek mam z tego, że jestem bez grzechu? Ja paru słowy ci odpowiem i twoim przyjaciołom zarazem. Spójrz ku niebu i zobacz, przypatrz się obłokom, które są wysoko nad tobą. Jeżeli zgrzeszysz, co mu przez to zrobisz? A jeżeli jest wiele twoich występków, co mu zaszkodzisz? Jeżeli jesteś sprawiedliwy, co mu dajesz? Albo co otrzymują z twoich rąk? Twoja bezbożność dotknie tylko człowieka takiego jak ty, a twoja sprawiedliwość pomoże tylko takiemu samemu synowi człowieka. Krzyk bowiem podnoszą z powodu wielu ucisków, z powodu ramienia możnych wołają o pomoc. Wszakże nikt nie mówi, gdzie jest Bóg, mój Stwórca, który i w nocy niedoli wywołuje pieśni pochwalne. Czyni nas rozumniejszymi niż polne zwierzęta i mędrszymi niż ptactwo niebieskie, a wtedy oni podnoszą krzyk, lecz on nie odpowiada z powodu zuchwalstwa złych. Doprawdy Bóg nie wysłuchuje pustych słów, Wszechmocny nie zważa na nie, zwłaszcza gdy mówisz, że go nie widzisz. Rozprawa odbędzie się przed nim, więc wyczekuj go. I właśnie teraz, gdy jego gniew nie karze i on nie zważa zbytnio na występek, Job otwiera usta do pustej mowy i w sposób nierozumny mnoży słowa.